Polski youtuber opisuje życie na Białorusi, jakby to był jakiś skansen P R L-owski. Życie na Białorusi, gdzie w łagrach siedzą opozycjoniści i szyją mundury dla rosyjskiej armii. Czy da się oderwać życie od polityki? No pewnie się da, ale nie da się tego zrobić w kraju autorytarnym, którego policyjno-bezpieczniacki charakter przenika każdą sferę życia zwykłego obywatela. Ani nawet nie da się tego zrobić, opowiadając o tym kraju. No niestety od dawna są jednak ludzie, którzy z jakichś powodów chcą nam wszystkim udowodnić, że jest inaczej. No nie jest, kierowniku.
Witam serdecznie.
To jest dla mnie jakoś tam trudny odcinek, ja od razu tak wam się przyznam. Trudny, bo jego bohaterem, niestety bohaterem negatywnym, będzie vloger Tomasz Jakimiuk, kierownik. Znany pewnie części z was, e, prowadzący kanał Jak to daleko, vloger, podróżnik. On zwiedził tyle świata, że za chwileczkę zabraknie mu e, globusa.
Nigdy chyba nie robiłem materiałów w tak permanentnej obawie przed tym, że ktoś mnie zawinie, że gdzieś zrobię zdjęcia, gdzie nie powinienem.
Jego kanał na YouTubie śledzi prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób. Ja sam lubię gościa oglądać, choć przyznam się, że ten temat zapalił mi wszystkie lampki ostrzegawcze. Oto kierownik udał się w kolejną podróż. Co prawda nie tak znów daleko jak ostatnio, bo ostatnio był w Afryce, ledwo za wschodnią granicę na Białoruś. Ale poszedł za daleko i co gorsza, idzie dalej, bo zmierza w stronę Rosji. Zacznijmy jednak od faktów.
W historii Białorusi dwa momenty miały kluczowe znaczenie. Wybory sfałszowane przez Aleksandra Łukaszenkę w dwa tysiące dwudziestym roku i udostępnienie Rosji własnego terytorium do inwazji na Ukrainę, co sprawiło, że Białoruś również stała się państwem agresorem.
Białoruś jest naszym sąsiadem, to oczywiste. Sąsiadem, z którym formalnie nigdy nie toczyliśmy wojny, to pan kierownik lubi podkreślać. To kraj ludzi raczej pokojowo do nas nastawionych, nikomu nie wadzących. Polacy to wiedzą. No ale jednocześnie to jest kraj, którego władze to reżim. Reżim, który fałszuje wybory, który wspólnie z Rosją prowadził i prowadzi przeciwko Polsce działania hybrydowe. Takie działania na pograniczu niemalże wojny i robi to w sposób jawny już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak, to ta presja migracyjna, presja hybrydowa, działania na granicy trwają nieprzerwanie. Najkrwawszym akordem tych działań było zamordowanie przez, przed ponad rokiem polskiego żołnierza Mateusza Sitka, który poległ, broniąc granicy przez, przed organizowanym przez łukaszenkowców i ich K G B najazdem e, migrantów.
Zginął od ciosu nożem na służbie. Rok temu zmarł obrońca polskiej granicy, żołnierz Wojska Polskiego, pośmiertnie mianowany na stopień sierżanta Mateusz Sitek.
I te działania, te ataki z terenu Białorusi były testowaniem zdolności obronnych Polski i próbą takiego wywołania chaosu przed pełnoskalową agresją Rosji na Ukrainę. No ale pamiętajmy, że Białoruś to także kraj, gdzie według różnych szacunków nawet tysiąc pięćset osób pozostaje więźniami politycznymi.
Więźniami, tak jak na przykład nasz niezłomny rodak Andrzej Poczobut. Ten Poczobut, na którego Łukaszenka się uwziął w taki sposób, że chyba jest jego osobistym więźniem już w tym momencie. No i na tej Białorusi każdego kolejnego miesiąca kolejne dziesiątki osób trafiają za kraty, trafiają do łagrów, gdzie są zmuszani na przykład do szycia mundurów także dla armii rosyjskiej. Cenzura na Białorusi jest pełna, a terror polityczny paraliżuje każdą praktycznie nieprzychylną władzy aktywność obywatelską. Tymczasem nasz kierownik, kierownik z Jak to daleko, bawi od dwóch tygodni na Białorusi i jedyne co tam widzi to czyste ulice,
Zobaczcie, jak elegancko zagospodarowane to podwórze. Jakaś kwitka jest, czyli kwiaty. Śmiecia nie uświadczysz.
pachnący chleb,
Ciemny chleb. Jezu, jak on pachnie.
gumę turbo, podobno u nas już takiej nie można kupić.
Taki rarytas z lat dziewięćdziesiątych, czyli gumę turbo.
No i przyjazne służby, które są na każde jego skinienie.
Ludzie zawsze wam pomogą. Służby, mówię tutaj o tych policjantach, strażnikach miejskich w miastach, zawsze wam bardzo chętnie pomogą.
A nad wszystkim widzi jednoczącego naród Lenina, tego Lenina, do którego wzdychają ludzie ze starszego pokolenia.
Dlaczego Lenin jest wszędzie? Już wam mówię. Sylwetka Lenina to pewnego rodzaju symbol. Symbol, który dawał stabilność. Stabilność socjalną, o tak to trzeba nazwać. Kiedy pytasz starsze osoby, nawet może waszych rodziców, jak było kiedyś, przysłowiowo za komuny, mówili tak: mieszkanie było, praca była, edukacja była, opieka zdrowotna była i to wszystko tutaj na Białorusi.
Wiecie, w tej swojej naiwniutkiej, uśmiechniętej przechadzce przez ten pozamiatany więzienny spacerniak, jakim jest dzisiejsza Białoruś, kierownik tłumaczy, że on tylko pokazuje, jak jest.
Historia to jest coś, czego się nie da wy, wy, wymazać i ciężko powiedzieć, czy to jest poprawne, czy niepoprawne. Nie mi oceniać, ja tu gościem.
No byku, super, tylko tyle, że to jest fałszywa optyka i w najlepszym razie absolutny brak zrozumienia, jak działa ten paraliżujący życie reżim. No ty nie pokazujesz, jak jest naprawdę. Pokazujesz fasadę, a co jest najgorsze, sam ją tak kadrujesz, bo wiesz, że gdybyś poszedł o krok za daleko, no to za chwileczkę dostałbyś kopniaka z Białorusi z powrotem, już więcej nigdy byś tam nie wjechał. Tak więc oszukujesz widzów. Oto wyobraźcie sobie, że w kraju sfałszowanych wyborów, w kraju tej stłumionej, zdeptanej opozycji, z której, z którego według różnych szacunków wyjechało nawet pół miliona mieszkańców, nasz kierownik, tak się składa, spotkał jedną osobę, sama się do niego zgłosiła. No i akurat jest to człowiek, który wyjechać nie zamierza, bo żyje mu się tam wspaniale.
Przyszłość swoją Wiążesz z Grodnem, czy może gdzieś indziej w świecie?
No tak cały czas myślałem, żeby tu zostać. Tak powiem, że jestem studentem Wyższego Seminarium Duchownego w Grodnie.
Czyli tam, gdzie poślą, tam pójdziesz.
No ale z innymi ludźmi kierownik praktycznie już nie rozmawia. Jak sam mówi, nie zamierza w trosce o ich dobro, choć ci sami się zgłaszają.
Będę z wami w zupełności szczery. Dostałem kilka wiadomości od widzów mieszkających z Grodna, którzy zaproponowali, że mnie oprowadzą i poopowiadają przed kamerą. I ja osobiście bardzo bym tego chciał i chciałbym, żebyście wy też poznali tych ludzi, ale intuicja mi mówi, że niestety może to być dla nich niezbyt korzystne. I nawet biorąc pod uwagę fakt, że poruszalibyśmy tylko i wyłącznie tematy spokojne, miłe i przyjazne, to wciąż niestety można powiedzieć, że odbiór, co po niektórych ludzi, może być niepoczytalny. Niestety nie zrobię tego wywiadu, który tak bardzo bym chciał, tylko i wyłącznie ze względu na bezpieczeństwo tych bohaterów.
Wiecie, sam fakt, że kierownika tam wpuszczono, bo to trzeba sobie też powiedzieć, i wpuszczono go po raz drugi, bo jak wynika z jego relacji już tam był i jak sam pokazuje przez te ostatnie dwa tygodnie, ani raz go nie wylegitymowano. Chodzi z kamerą gdzie chce, filmuje nawet siedziby K G B, które być może w swoich kazamatach właśnie przesłuchują i terroryzują ludzi. Wszystko nas to zastanawia. No, sami zobaczcie.
I taka uwaga, jak mnie ciachną, to tutaj jest budynek Służb Bezpieczeństwa Narodowego, takie wiecie, K G B, więc szukajcie mnie tutaj, w razie czego. No, przyjeżdżajcie po mnie, odbić mnie. I pamiętajcie, nie miejcie litości. Nie miejcie litości. Jak wjeżdżamy, to wjeżdżamy na grubo.
I tak się zastanawiałem, jak to jest, że ktoś, kto zjeździł cały świat, bo pan Tomasz naprawdę był wszędzie, wystarczy spojrzeć na kanał, nagle wjeżdża na Białoruś i ślepnie na jedno oko. Jak to jest? Bo przecież nie można po tylu doświadczeniach i trafnych relacjach od Afryki po Stany Zjednoczone, Azję, nagle zgłupieć i dojść do wniosku, że no to wszystko jest skomplikowane. To wszystko jest skomplikowane. I w relacji z kraju, który jest de facto więzieniem, pokazywać czyste trawniki,
Ale pięknie, co? Zachodzi słońce, kierownik sobie tutaj po lidzie zasuwa. Zalew Lidzki.
bogate karczmy, gdzie serwują smaczne ozory,
Placuszki ziemniaczane z językami wołowymi. Taka białoruska, że tak powiem, takie białoruskie danie. Proszę zobaczyć, jak pięknie podane, a jak pachnie, szanowni państwo.
jeść sobie kartofelki na placu sowieckim,
Jak będziecie w Grodnie, to koniecznie przyjedźcie na Plac Sowiecki i spróbujcie właśnie kartofelka.
zachwycać się hotelami w stylu Sowiet vintage.
Sowiecki, ale ja takie lubię. W sensie przy, przyjemny, przyjemny dla oka, jakiś taki, yy, powiedziałbym, bardzo, bardzo sentymentalnie do, Się czuję tutaj.
I przekonywać, że stojący co chwileczkę Lenin, o którym mówiłem, no nie jest tym, czym jest, czyli symbolem dominacji Moskwy, tylko jakimś rekwizytem dla emerytów. Jednocześnie na każdym kroku kierownik podkreśla, że tu się wszystko splata, że pomimo wszystko jesteśmy sobie bliscy, a wisząca nad tym wszystkim jak taki brudny smok, definiuj-, definiująca całą tą rzeczywistość rosyjska agresja na Ukrainę jest dla pana kierownika, bo tak pisze na Facebooku, kryzysem na wschodzie. No tak nasz kierownik napisał. Czy dziś podróże na Białoruś są ryzykowne? Kryzys na wschodzie zmienia wszystko, pisze do swoich followersów. No i tak dalej, i tak dalej. No to jest taki bełkot. A przyznajcie przy tym wszystkim, że to jest niezła bezczelność. Coś jak rzekoma wojna ukraińska, o której wam opowiadałem w poprzednim odcinku. To jest taki wytrych, żeby tylko nie mówić jak jest. Żeby nie mówić, kto tutaj tak naprawdę jest tym szatanem, który to wszystko poruszył. No tak jest oczywiście bezpieczniej. Ale wiecie, to nie jest tak, że to ja zwariowałem i że mam jakieś, jakieś fobie. Gdy się przejrzy komentarze od początku tej ostatniej wyprawy kierownika na Białoruś, to na Facebooku mnóstwo ludzi zwraca kierownikowi uwagę, że pudruje reżim. No, kierownik niewiele sobie z tego robi. Co więcej, jak się okazuje, kasuje komentarze, na przykład te ze źródłami odwołującymi się do białoruskich realiów, a publikującym te źródła grozi zablokowaniem. Tu screen, który to potwierdza. Co jest interesujące? No to nie jest też tak przecież, że kierownik do reszty ociemniał. On musi wiedzieć, że Łukaszenka i jego reżim trwają tylko dzięki Władimirowi Putinowi, że ten kraj to jest rosyjski lotniskowiec, miejsce przetrzymywania broni, poligon ćwiczebny. Pamiętamy chociażby ostatnie ćwiczenia Zapad, czy fabryka dronów, które potem lecą z Rosji nad Ukrainę i czasami wpadają również do nas. Kierownik wie o tym, wie o tym, ale może się o tym ledwo zająknąć, a każde słowo krytyki, bo takie słowa rzeczywiście się pojawiają, musi natychmiast maskować wagonem komplementów dla Białorusi, tych rzekomych zajebistości od czystych dworców, czy własnym takim zaskoczeniem, że kurczę, no nie ma tutaj białych niedźwiedzi, spójrzcie, jest ładowarka do elektryków, jest ekspres do kawy, no niemożliwe w dwudziestym pierwszym wieku. Albo na przykład takim komentarzem, jak ten sprzed roku, gdy powiadał, że koszty życia na Białorusi są niższe i pewnie jemu samemu super by się żyło.
Trzeba zwrócić uwagę, że koszty życia tutaj są znacząco niższe. A mianowicie największy koszt życia no to jest opłata za mieszkanie, energia, gaz i takie rzeczy, czy woda. To tutaj są znacząco niższe niżeli w Polsce naszej, kochanej Polsce. Więc jakbym zarabiał jako kucharz dwa tysiące złotych, a prawdopodobnie też nadgodziny pewnie można trzaskać, no jak ktoś tutaj zarobi dwa i pół tysiąca, no to można żyć.
Można żyć.
To wszystko to jest autocenzura, na którą kierownik sam się godzi, sam sobie ją w mózg wpina. Pudrując to polskimi grobami, wspomnieniami o niedogodnościach, często mówi też o kryzysie, o tym kryzysie na wschodzie, jednocześnie martwi się, że potencjał turystyczny Białorusi jest niewykorzystany.
Potencjał turystyczny tutaj jest bardzo duży, ale kompletnie niewykorzystany. I to jest po prostu zastanawiające i to bardzo.
No ciekawe, dlaczego, szefie, jest niewykorzystany ten potencjał. Ciekawy. Stawiam pięć rubli, że z tego samego powodu, z którego potencjał turystyczny Korei Północnej, kraju o tak samo czystych ulicach, o tak samo pustych ulicach i tak samo przyjaznych ludziach jest niewykorzystany. No bo czego nie widać w tych wszystkich relacjach? Nie widać ludzi, nie widać ich twarzy, nie ma tych twarzy, nie ma strachu, nie ma ludzi, którzy by się uaktywnili przy pierwszej próbie szczerej rozmowy. No ale wówczas pewnie byłaby to ostatnia rozmowa kierownika i pewnie ten, kto by mu o tym opowiedział, też miałby problemy. Trafiłby do tego K G B, z którego śmieje się kierownik.
K G B. No więc, tam macie kamery, tu macie kamery i tu macie kamery. Z każdej strony obkręceni jesteśmy, moi drodzy. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich z K G B.
Ale to też tak nie jest, że kierownik nie wie, że go śledzą. Już rok temu dano mu to do zrozumienia, że śledzą każdy jego krok i monitorują jego lokalizację, a nawet to, z kim się spotyka.
Wziął mój telefon, Hani telefon po stronie białoruskiej. Coś, co zdarzyło się przez jedenaście lat mojego podróżowania po raz pierwszy. Wpisał w Androidzie jakieś tam kody. Kody mu wyskoczyły.
Tak, cztery takie kody kreskowe. Ja się wtedy zapytałam, przepraszam, ale czy mogę patrzeć, co pan robi na moim telefonie? No więc pokazał, no i mi mówi, no znasz takie numerki, znasz takie?
Więc
Powiedział, że jak ukradnę kiełbasę w sklepie, to mnie znajdą.
No i powiedzcie, czy ktoś, kto jest wyposażony w taką wiedzę, że chodzą za nim krok w krok, zdecyduje się na pokazywanie jakichkolwiek kontrowersji. No wiedziałby, że w tym momencie jego wizyta tam się skończy, że content, no, że po prostu kontentu nie będzie. To dlatego półgębkiem wypowiada takie zaklęcia, że o, moje materiały może mogą być wykorzystane.
pierwsza seria z Białorusi pokazała, że niektóre portale białoruskie wykorzystują e, materiały do polepszenia wizerunku Białorusi. Niestety te informacje pozytywne mogą być po prostu wykorzystywane do szeroko pojętej propagandy.
No mogą być, mogą być, już są. Świadczą o tym komentarze na YouTubie. Bo dla reżimów tego typu produkcja to jest legitymacja. To jest legitymacja mówiąca o tym, że wszystko jest w porządku. Zobaczcie, świecie, jak u nas jest wspaniale, przyjeżdża kierownik i pokazuje, że mamy pyszne batony twarogowe i że wspaniale jest u nas zjeść ozory na Placu Sowieckim.
A kontrowersje, no każdy kraj ma kontrowersje, popatrzcie u siebie. Taki materiał jak te materiały kierownika to jest dla Łukaszenki i Putina prezent. Dlaczego? No dlatego, że w dobie spadku zaufania do tak zwanych starych mediów, w czasach kryzysów politycznych, takie chłopsko rozumowanie kierownika, takie chłopsko rozumowanie naszego przyjaciela Sandalarza o tym, że my wszyscy jesteśmy ludzi, ludzie bracia, że to ci na górze są za to wszystko odpowiedzialni. To wszystko jest dla Łukaszenki i Putina więcej warte, niż by napisał taki reportaż New York Times albo gdyby pokazało go B B C. To dlatego Rosja co rusz zatrudnia influencerów, którzy mają pokazywać właśnie takie normalne, zwykłe życie Rosji. Przykładem może być pani Aleksandra Jost, blogerka internetowa znana w sieci jako Sasha Meet Russia, która wychwala Rosję, jej kraj, jej kulturę, ale cała i armia podobnych influencerów, pokazywaczy normalnej Rosji. Rosja z takich obrazków no nie może być przecież do szpiku zła, prawda? Tak jak kraj, który z obrazku kierownika no nie mógłby tak przecież całkowicie bezzasadnie trzymać Andrzeja Poczobuta w więzieniu i ukrywać mordercę Mateusza Sitka. Może by mógł, może by nie mógł. No zostawmy przecież to polityka. Zjedzmy ozory na placu sowieckim.
Ja wam pokazuję i relacjonuję to, co czuję względem tego kraju, jak tu jestem i podróżuję po tym kraju, a nie po to, żeby nakierować was w jakiś sposób pozytywnie bądź negatywnie na dany kraj czy danych ludzi. To wy musicie zdecydować, czy wam to się podoba, czy nie, czy to z wami zrezonuje, czy też nie rezonuje. Tyle.
No i te wszystkie teksty, że to tylko pokoju nam trzeba i że to pokoju chcą ludzie, że ty winni są na górze, że wina to w ogóle jest pośrodku, więc można ją przesunąć w dowolną stronę, że nie wiadomo, jak się ten kryzys zaczął, ale niech się już skończy. No takie teksty są bardzo cenne dla każdego agresora, o czym zresztą już powiedziałem.
Mir wsiem z kwiatów ułożone. Mir wsiem oznacza nic innego jak pokój wszystkim. I zauważcie, że w Polsce już nie widać takich napisów. Kiedyś były z kamieni, kiedyś były z kwiatów. Czemu ich nie widać?
No i tak jak zresztą napisano kierownikowi w komentarzach. To, co robisz, to propaganda przez normalizację. Twoje filmy, pokazując Białoruś jako normalny kraj, gdzie można się napić kawy, spacerować po ulicach, osłabiają przekaz o represjach i pomagają reżimowi promować swoją wizję świata. Ta forma propagandy silniejsza niż jawna manipulacja, bo opiera się na emocjach, realnych prawdach i sposobie, w jaki człowiek odbiera świat.
No tak, słowa kierownika o tym, żeby samemu sobie wyrobić zdanie, to jest taki dupochron. On wie przecież doskonale, gdzie jest i co jest w tym wszystkim grane. I to milczenie jest formą zgody i świadomym zakłamywaniem rzeczywistości. No, pojawia się tylko pytanie, dlaczego? Bo przecież rok temu podczas swojej pierwszej wyprawy, chociaż subtelnie, to jednak wspominał o sytuacji na granicy.
Białoruś ma dwie twarze. Jedna z twarzy gra nieczysto na granicy polsko-białoruskiej, a druga to zwykli ludzie, tacy jak my, którzy chcą normalnie i spokojnie żyć. Seria filmów z Białorusi ma pokazać, jak wygląda normalne życie tutaj, na Białorusi. Podkreślam jednak, że pamiętamy o tym, co dzieje się na granicy z migrantami, którzy są intencjonalnie tam popychani. Białoruś daje im złudną nadzieję na lepsze jutro, chcąc osiągnąć swoje cele. Nie popieramy tego. Mówimy stop.
No i co prawda w tym samym odcinku już dodawał, że z Łukaszenką to jest w sumie skomplikowane.
Ciężko mówić o tym, jaki jest aktualny prezydent. Bo tak, jednych zapytasz, powiedzą: kierowniku, on wyciągnął nas z biedy. On trzyma twardą ręką nasz kraj. A ktoś drugi powie, taki bardziej, taki, który chciałby żyć inaczej, bliżej do zachodu, powie tak, no ten gość to po prostu trzyma tak mocno wszystkich za gębę, no i jest taki komunistyczny, nie ma świeżego powiewu i patrzenia na świat. No to ci ludzie, którzy mówią o prezydencie źle, to niestety mają źle.
Przyznam się wam, że nie potrafię tego do końca zrozumieć, a nie chcę popadać w takie najgorsze skojarzenia. Rozmawiałem przed nagraniem tego odcinka z kilkoma osobami, które zawodowo zajmują się Białorusią i Wschodem, ale także kwestią dezinformacji i propagandy. Rozmawiałem z Agnieszką Romaszewską, byłą szefową telewizji Biełsat, z dziennikarzami zajmującymi się od lat Wschodem i tam bywającymi, z Marią Stepan z kanału Zero, z Tomkiem Piechalem ze Szkiców Wschodnich. Sprawdźcie zresztą ich kanały na YouTubie. No i wnioski są niestety niepokojące. Nie ma takiej opcji, żeby ktoś w obecnych realiach wojennych, to nie jest kryzys, tam sobie po prostu wziął kamerę i chodził po Białorusi, wrzucał co dwa dni odcinek nieniepokojony, chodził po największych miastach. Moi rozmówcy są zgodni, że to musi być uznawane przez ludzi Łukaszenki za rzecz im sprzyjającą. W najlepszym razie białoruskie służby ym, zgadzają się na to, nawet animują w jakiś sposób podróż kierownika, że ją śledzą bacznie, to jest oczywiste. Ale równie oczywiste jest to, że kierownik robi krzywdę nie tylko swoim odbiorcom. Robi krzywdę samym Białorusinom i przede wszystkim faktom, prawdzie robi krzywdę. Kierownik Tomasz Nasz kierownik Sandalarz już za chwileczkę ma dostać się do Rosji. Kraju, który, jak sam powiada, wywołał kryzys na wschodzie.
A kolejny odcinek na kanale będzie serią Rosja z Jak to daleko.
I co takiego nam o tej Rosji opowie? To jest bardzo ciekawe. Czy zobaczymy znów rosyjską wersję McDonalda, który poprzez sankcje nie może tam działać? Czy zobaczymy, że na Patriarszych Prudach jest pozamiatane? Czy zobaczymy, że chodnik przed F S B jest wypolerowany? Czy zobaczymy uśmiechniętych ludzi, którzy kochają Polaków i nic więcej? No bardzo jestem ciekaw tej wyprawy, kierowniku. Ale to nie jest oczywiście tak, że nie należy jeździć do Rosji czy na Białoruś i pokazywać prawdy o tamtych krajach. No trzeba, można, trzeba to robić. Że można i da się to robić rzetelnie, udowodnił Michał Pater, pozdrawiamy, który właśnie na stopa zjeździł całą trasę wzdłuż słynnej magistrali bajkalsko-amurskiej. Dopiero wtedy przywiózł wielogodzinny materiał do Polski, dopiero wówczas go zmontował i pokazał bez żadnej cenzury wszystko. Od kiełbasy przez kąpiel w rzekach, przez mental zwykłych ludzi, po przesłuchania na putinowskiej Rosgwardii. Można? Można.
No i oczywiście pojawił się w pewnym momencie ten klasyczny argument, o, my to możemy narząć jagierną knopeczku i was do chuja w, w nie będzie, że nas w ogóle zniszczą, nie? Bronią atomową. Mówię, to nażmijcie. Dawaj, narzymaj. Już takie już pierdolenie tyle razy słyszę, że mówię, no dawaj, narzymaj, no. Dlaczego nie nażymacie knopeczki? Bo my jesteśmy humanitarna armia. Ja mówię, aha.
Niestety póki co naszemu kierownikowi bliżej do Saszy from Russia niż do Michała z autostopu. W chwili, gdy nagrywamy i składamy ten materiał, nie jest jeszcze wiadomo, czy kierownik Sandalarz z kanału Jak to daleko zostanie wpuszczony do Rosji, by tam się pozachwycał tym, co zobaczy. No bo przecież nie sądzimy chyba, że pokaże nam realia z życia rosyjskiej opozycji. Plac Czerwony na pewno będzie pozamiatany. Ten dziedziniec przez, przed F S B gdzieś tam w Krasnodarze, czy gdzie tam pojedziesz, też będzie się błyszczał. Zwykli Rosjanie opowiedzą ci o tym, że kochają Polaków. Ale fakt, że cię tam wpuszczą, kierowniku, to będzie kolejny sygnał, że reżim, tym razem reżim putinowski, nie postrzega cię jako zagrożenie, tylko wręcz przeciwnie. I już to świadczy o tym, że zaszedłeś naprawdę za daleko. Jeśli podobał się wam ten materiał, jeśli chcecie o nim porozmawiać, zapraszamy was do komentarzy. Sprawa jest naprawdę bardzo poważna, bo podobnych materiałów i podobnych ludzi, którzy chcą pokazywać prawdę, tak zwaną prawdę o tym, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i w ogóle wypowiadać się na tematy geopolityczne, opowiadać swoją wizję historii jest bardzo, bardzo wielu. Część z tych ludzi Być może nieświadomie robi jednak krzywdę i sobie, i nam wszystkim, a także tym ludziom, którzy żyją w takich krajach jak Rosja czy Białoruś. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu, zostawcie subskrypcję, dajcie dzwoneczek, podajcie dalej i do zobaczenia.